Witam, to jest pierwsza część poradnika do programu Camtasia Studio w wersji ósmej. Dobrze, więc zacznijmy od podstaw. Po uruchomieniu aplikacji pojawia nam się takie okienko z podstawowymi funkcjami. Dwie podstawowe funkcje to jest nagrywanie ekranu, czyli to, co aktualnie ja robię, oraz importowanie danych. Tu mamy także projekty, które są zapisane i które ostatnio tworzyliśmy. Ja zacznę od zaimportowania danych. Mam tutaj przygotowane cztery pliki. Plik muzyczny, zdjęcie oraz dwa pliki wideo. Wszystkie sobie je załaduję do programu. I teraz tak, zacznijmy od podstaw. Po prawej stronie mamy na bie-, bieżący podgląd tego, co będzie wyświetlane na ekranie. Po lewej stronie w tym wypadku mamy nasze dane, czyli zdjęcie, plik audio oraz dwa pliki wideo, wszystko ładnie posegregowane. U dołu ekranu jest oś czasu. Film, czy tam klip wideo umieszczamy na osi czasu poprzez jego przeciągnięcie. Jak widzimy, fajnie się umieścił, wszystko działa. Tutaj możemy sobie kliknąć przycisk play i zobaczyć, jak na bieżąco widzimy, jak ten film by trwał. Teraz tak, aby uciąć film wideo, ustawiamy suwak osi czasu w odpowiednim miejscu, klikamy na klip wideo i naciskamy przycisk S. Tworzyły nam się dwa pliki. Możemy sobie dodać drugą oś czasu i przesunąć na przykład ten film wideo na wyżej, na drugą oś. Aby przyspieszyć klip wideo, możemy skorzystać z funkcji Clip Speed i po wpisaniu odpowiedniej wartości, w tym wypadku na przykład czterysta procent, widzimy, że oryginalny film trwał trzydzieści cztery sekundy, nowy będzie trwał osiem. Jak widzimy, jest czterysta kro-, cztery, cztery, czterokrotnie przyspieszony. Dobrze. Teraz tak, dodajmy sobie jeszcze jedną oś czasu i przerzućmy sobie plik muzyczny. Po przerzuceniu widzimy tutaj plik muzyczny, jak widać chodzi wraz z obrazem. Hmm. Po kliknięciu w funkcję audio mamy do dyspozycji kilka tutaj możliwości. Możemy ściszyć plik audio lub go wzmocnić. Za dużego wzmocnienia nie polecam, gdyż traci to wtedy plik audio na jakości. Możemy także skorzystać z funkcji Fade In i wtedy możemy ustawić plik audio w taki sposób, aby stopniowo wzrastała jego głośność. Możemy także w ten sam sposób skorzystać z funkcji Fade Out, no i wtedy zakończenie tego pliku muzycznego także jest powolny. Plik audio także możemy tutaj ciąć, także nie ma żadnego problemu. Tutaj możemy sobie, jak widzimy, stopniowo właśnie wyciszyć audio, więc to wszystko działa. Przechodząc do zakładki Clip Bin, dalej mamy nasze dane. Jest także funkcja Library, czyli fabrycznej biblioteki. Jest tu muzyka, są różne zdjęcia, animacje. To wszystko jest tutaj dostępne, można z tego korzystać. I teraz tak, przeciągnijmy nasze zdjęcie. Zdjęcie jest już przeciągnięte, tylko jak widzimy, zdjęcie no, nie jest widoczne. A to przez to, że im wyżej, im wyższa, wyżej jest ścieżka wideo, ten obiekt będzie widoczny. Po zamienieniu ścieżki, jak widzimy, zdjęcie jest widoczne. Możemy sobie teraz to tutaj zmniejszyć za pomocą suwaków na ekranie i ustawić na przykład w rogu ekranu. No i dobrze, powiedzmy, że uważam ten film za gotowy i chciałbym go zrenderować, czyli stworzyć. Klikam Produce and Share i wybieram odpowiednią opcję. Można oczywiście skorzystać z osobnych tutaj ustawień. Można sobie stworzyć nowe, wybrać odpowiednio, odpowiedni format pliku. Lecz ja preferuję standardowy plik M P cztery w jakości siedemset dwadzieścia lub tysiąc osiemdziesiąt. I tutaj mamy, jak widzimy, funkcję M P cztery dla Smart Player, czyli tam będą dodatkowe pliczki, co jest zbędne. Więc ustawiamy opcję M P cztery dla jakości siedemset dwadzieścia, czyli rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Wszystko jest tutaj ładnie opisane. Klikamy dalej. Wpisujemy nazwę naszego projektu, więc na przykład test. Tutaj jest źródło, gdzie plik zostanie zapisany. Tutaj możemy ustawić opcję, aby pokazał nam rezultat, czy się wszystko udało, czy żadnych błędów nie ma, oraz czy po zakończeniu procesu renderowania automatycznie plik zostanie otworzony. Ja to wyłączam. Klikając zakończ, plik się renderuje i wszystko gra i hula. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeżeli film się podobał, to daj łapkę w górę. Jeżeli podobają Ci się takie filmiki, zasubskrybuj kanał. Dzięki i do zobaczenia.